Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy, w materiale i na recenzji, która w sumie miała się ukazać już tydzień temu. Ale zaczęłam grać w Diablo Immortal zaraz po premierze i kiedy miałam już przygotowywać materiał, moją komórkę dosłownie diabli wzięli. W trakcie grania w Diablo Immortal moja komórka po prostu się wyłączyła i musiałam ją oddać do serwisu. Ostatecznie na szczęście wróciła cała i zdrowa i okazało się, że spalił się styk do ładowania. Próbowałam bardzo szybko podładować komórkę w trakcie grania Diablo Immortal i niestety spalił się bezpowrotnie, więc musiał zostać wymieniony. Ale zdecydowałam się tak <laughs> nagrać ten materiał dla Was i recenzję, bo gdyby się okazało, że moją komórkę całkowicie diabli wzięli, to mam nadzieję, że chociaż z tych klików uda mi się uzbierać pieniędzy na zupełnie nową komórkę, jak ta wysiądzie całkowicie. Dlatego klikajcie, oglądajcie i przechodzimy do recenzji i opowiem Wam za chwilę, dlaczego najprawdopodobniej na tej nowej komórce, którą kupię za te kliki, czyli raczej nigdy, najprawdopodobniej już nigdy nie zagram w Diablo Immortal. Dawno, dawno temu padło to słynne zdanie.
Do you guys not have phones?
Yeah, you guys all have phones, right?
No i ja też miałam komórkę do momentu, w którym mi nie wysiadła, ale to zupełnie inna historia. Natomiast dzisiaj nie będziemy się skupiać nad pastwieniem się nad działem marketingu z Blizzarda, tylko na samej grze Diablo Immortal. A konkretnie czym to Diablo Immortal jest? Bo mam wrażenie, że Diablo Immortal to jest taka trochę świnka morska, czyli ani świnka, ani morska. Na początku przejdziemy sobie do rzeczy, którą zamknąć mogę w sumie najszybciej, czyli do fabuły, która zabiera nas gdzieś pomiędzy drugą a trzecią część gry, dając nam zadanie na tyle ambitne, aby był powód, żeby je wykonywać, ale fabularnie bardziej przypomina mi to pomysł spisany na kolanie, tylko po to, aby nikt się nie czepiał, że fabuły w tej grze nie ma. W grze zbieramy bowiem kryształy życia i biegamy z lokacji do lokacji, wykonując kolejnie wyznaczone nam zadania. I akurat w tym przypadku jakoś nie czuję wielkiego oburzenia, wszak jest to gra na komórki, więc i ja nie zasiadam do grania przy tym sprzęcie kilkunastu minut i oglądania fabularnych wygibasów twórców. Interesuje mnie walka. A tej akurat z kolei nie brakuje, jednak zanim się nią zajmiemy, naszym pierwszym zadaniem będzie wybór klasy. Wybieramy spośród klasyki, czyli mamy do wyboru mnicha, nekromantę, barbarzyńcę lub łowcę demonów. Po wyborze klasy przechodzimy do edytora, który pomimo tego, że jest komórkowym klikaczem, ma kilka całkiem ciekawych możliwości, takich jak zmiana szerokości czoła, ust, źrenicy czy dobór kolorystyki naszej postaci oraz bojowego makijażu niezbędnego oczywiście na codzienne misje. Po zapisaniu naszej postaci, a możemy mieć ich w sumie kilka, ruszamy w bój. Sterowanie jest naprawdę, naprawdę proste i całkiem wygodne. Po prawej stronie ekranu widzimy ataki, które można oczywiście wymieniać z czasem na nowe, A trzymając ekran z lewej poruszamy postacią. Prosto i wygodnie. Oczywiście od samego początku atakują nas informacje o ewentualnych promocjach i bonusach dostępnych dla gracza w sklepie, ale czy jest to element niezbędny do rozgrywki? Odpowiem Wam za chwilę. Podążając za fabułą spotykamy znane wszystkim fanom Diablo postacie, które po kolei wprowadzają nas w nową rozgrywkę. Fabuła jest niezwykle pretekstowa, umówmy się, ale nie przeszkadzało mi to, a nawet pomagało w szybkim cieszeniu się rozgrywką. Bo Diablo Immortal jest komórkowym klikaczem całą Diablo gębą. Szybkie i krótkie misje pozwalają rozegrać sprawną partyjkę o losy świata w kolejce, na przykład stojąc na poczcie, które jak powszechnie wiemy wcale takie krótkie nie są. Poza główną fabułą przyjdzie nam co jakiś czas przeczesywać szczeliny i wykonywać zadanie, bowiem to tutaj przyjdzie nam nadrabiać brakujące poziomy i zdobywać doświadczenie, elementy wyposażenia oraz klejnoty, które wzmocnią nasz ekwipunek. Aby znacznie podnieść możliwości naszego ekwipunku i uzbrojenia, będziemy musieli poszukać klejnotów, które można łączyć, czyniąc je jeszcze bardziej potężnymi. A wierzcie mi, że ten mały kamyczek dołączony do waszych spodni potrafi zrobić naprawdę ogromną różnicę. Jednocześnie, aby zwiększyć możliwość wypadania bardziej elitarnego lootu, będzie już trzeba postawić na lepsze emblematy, które pozwolą nam się dostać do szczeliny. I w tym momencie zaczynają się te malutkie schody i to malutkie dźganie w bok ze strony sklepu Blizzarda. Oczywiście te zwykłe emblematy nie są takie trudne do zdobycia i co jakiś czas wpadają nam do ekwipunku z różnych wydarzeń, ale te bardziej elitarne, no cóż, tutaj trzeba sięgnąć już do kieszeni i to tej prawdziwej. Ważna do podbijania poziomów jest również tablica zleceń. Warto na nią zaglądać, bo potrafi tam się uzbierać naprawdę spora kupka pomniejszych zleceń, za których wykonywanie będziemy dostawać zarówno nagrody, a co za tym idzie również doświadczenie. A tych zleceń im dalej w las trzeba będzie wykonywać coraz więcej i więcej. Z reguły są to bardzo proste zajęcia w stylu zabij x pająków albo codzienne ubijanie króla szkieletów. Plus jest taki, że większość tych zadań nie zajmuje więcej niż kilka minut, przez co zdążycie uratować świat co najmniej kilka razy w trakcie kolejki w spożywce. Minus to z kolei powtarzalność. Aby podbijać poziomy, będziemy musieli codziennie trzaskać bliźniaczo podobne do siebie zadania po kilka razy, za co będziemy otrzymywać oczywiście nagrody i wspomniane już doświadczenie. Ale jest opcja, aby sobie odrobinkę pomóc, pod warunkiem, że lubicie grać w koopie. W przypadku szczelin, o których mówiłam nieco wcześniej, jest możliwość zebrania drużyny i w grupie ukończenia zadania. Poza korzyścią jeszcze szybszego ukończenia questa, dużym atutem jest po prostu lepszy drop z przeciwników. Jeśli jednak nie lubicie grać w grupce, czeka Was powtarzanie codziennych zadań do upadłego albo zakupy. A te potrafią zwalić z nóg. Aby zakupić legendarne klejnoty lub emblematy, trzeba mieć w swojej sakiewce Diablo Immortalową walutę, czyli wieczne kule. A te kule można oczywiście powoli zbierać z codziennych wydarzeń albo rozdawnictwa, co jest kroplą w morzu potrzeb i zadziała, jeżeli planujecie grać w Diablo Immortal przez kolejne 10 lat codziennie.
Albo lepiej, szybciej, ale troszkę drożej, zajrzeć do sklepu. I w tym miejscu polecam sobie zapodać jakieś sole trzeźwiące, bo może być momentami ciężko. W pakietach oferowanych przez Blizzard można zaopatrzyć się w zestaw początkującego za zaledwie 5 zł, w którym dostaniecie 60 wiecznych kul. Taki początkujący gracz jak ja pomyślał sobie całkiem sporo, nie ma problemu, na pewno będzie mnie na coś stać. Nic bardziej mylnego, bowiem aby zakupić choć jeden emblemat legendarny, który zapewni wam nieco lepszy loot w szczelinach, musicie zapłacić 160 takich kul. Łatwo domyślić się, że trzeba pomyśleć o nieco większych pakietach, a co za tym idzie, automatycznie o większych kwotach. A tutaj kolejka cen już rozpędza się na całego od 50 zł do ponad 400. Ciekawa sprawa jest także ze zbrojami, bowiem spadające elementy zbroi nie zmieniają naszego wyglądu. Jeżeli marzy Wam się bardziej kozacki wygląd, ponownie musimy zajrzeć do sklepu Blizzarda. Pomijając skórkę, którą można dostać za darmo przy rejestracji gry, koszt takiej przyjemności to zaledwie 1000 wiecznych kul. A licząc bliższą nam walutą, jest to koszt około 100 zł. I oczywiście, że można się bez tego obejść, ale kiedy gramy w sieci, niemal od razu widać, kto używa takiego zestawu za zarejestrowanie się, a kto dorzucił kilka dolarów, aby wyglądać bardziej cool. Jednocześnie Diablo Immortal bardzo dobrze balansuje kuszeniem nas wciąż nowymi możliwościami. Początkowo dostępne umiejętności dla każdego bohatera są proste, ale wraz z rozwojem fabuły i docieraniem do kolejnych poziomów pojawia się coraz więcej nowego. Identyfikacja, wyciąganie esencji, nowe możliwości u kowala i nowe umiejętności. Kiedy grałam, wciąż miałam wokół siebie dostępne znaczki i informacje, które głosiły, że dane rzeczy będą dostępne dopiero od 55 poziomu, albo dostępne dopiero od 45 poziomu, albo od 60. Więc ta marchewka do dalszego levelowania jak najbardziej jest. Ale i ja z dnia na dzień tracę siły nieco na zabijanie 10. raz z rzędu króla szkieletów. Jeśli natomiast chodzi o samą rozgrywkę, gra się bardzo przyjemnie i niezwykle płynnie. Biegniemy sobie zrelaksowani przez lochy, przez podziemia, przez szczeliny i zabijamy przeciwników. Ta część jest niezwykle miodna i nie mogę powiedzieć, że pod względem rozgrywki Diablo Immortal w jakikolwiek sposób tankowało, ponieważ jest to bardzo, bardzo przyjemna gra, jeżeli chodzi o taką czystą rozgrywkę i przyjemność zabijania kolejnych potworów. Ogólnie granie w Diablo Immortal to bardzo dziwna sprawa. Jest to gra dobra z irytującymi jak zawsze mikropłatnościami. I tutaj mam nieco kontrowersyjną opinię wbrew obiegowej, która mówi, że po przekroczeniu 40 poziomu nie będziecie w stanie grać bez sięgania do portfela. I tutaj Wam powiem, że będziecie w stanie grać jak najbardziej za darmo, nie płacąc Blizzardowi, ale mniej więcej od 35 poziomu gra powoli zaczyna przypominać bardzo wymagającą pracę w polu. Aby podbijać kolejne poziomy, musicie wykonywać codziennie sporą ilość powtarzających się zadań lub szukać ludzi do gry w drużynie.
Na razie dotarłam do 43 poziomu i wciąż mogę grać dalej, ale coraz częściej muszę niestety przerywać fabułę na rzecz mozolnego ubijania pustynnych wilków lub hord pająków. Jest to tytuł zdecydowanie dla osób, które dziennie mają maksymalnie pół godziny na granie i nie przeszkadza im powtarzalność rozgrywki. Na sam koniec za to zostawiłam wersję na PC, którą oczywiście, że sprawdziłam i choć lubię grać na komputerze, to Diablo Immortal na komórkę w tym przypadku zdecydowanie wygrywa. Wersja na komórkę jest po prostu lepiej dopracowana i bardziej złożona. Zresztą nie bez powodu ściągając Immortala na PC mamy przy nazwie ogromny napis beta, bo tak właśnie daje się to odczuć. O ile na komórce wszystko działa w miarę sprawnie, to w przypadku PC-ta już nie zawsze tak jest. Tak samo grafika, która na komórce robi naprawdę wrażenie, przynajmniej na moim Samsungu Galaxy 8, to na komputerze potrafi zaboleć w oczy. Dodatkowo nie działa także synchronizacja, co oznacza, że kiedy padła mi komórka i myślałam, że po prostu odpalę sobie postać na komputerze i będę grać dalej, aby zrobić materiał, to zawiodłam się. Musiałam zrobić zupełnie nową postać i zacząć grać od początku, pomimo tego, że konto, z którego grałam, było dokładnie tym samym, którego używałam na komórce. A mimo to ta rozgrywka się nie synchronizowała, co z jednej strony jest dobrą wiadomością, bo możecie jeszcze więcej postaci przetestować zarówno na PC, jak i na komórce, ale z drugiej strony negatywną, bo jeżeli na przykład właśnie tak jak ja stracicie na chwilę komórkę albo całkowicie coś się stanie z waszym kontem na komórce, to niestety ta postać przepada wraz ze sprzętem. Ostatecznie stwierdzam, że była to rozgrywka całkiem ciekawa, biorąc pod uwagę, że była to rozgrywka prawie za darmo, bo jeżeli odliczymy od tego wydarzenia naprawę mojej komórki, która trochę kosztowała, ale wciąż zdecydowanie mniej niż zupełnie nowy sprzęt, to polecam, ale tylko i wyłącznie graczom, którzy po prostu nie są zbyt wymagający, którzy mają maksymalnie pół godziny dziennie, żeby sobie pograć, nie będą bardzo krzywili się na to, że codziennie muszą powtarzać jedno i to samo zadanie, albo jedne i te same lochy, albo jedną i tą samą szczelinę bez końca, tylko po to, aby naładować sobie poziom. Bo jest to Diablo, na które niby nikt nie czekał, ale z braku laku i Diablo Immortal dobry. Ja muszę przyznać, że ja nie za bardzo jestem skora, aby płacić Blizzardowi za Diablo Immortal, ze względu na to, że zdecydowanie bardziej czekam na tą pełną wersję i chciałabym pograć w prawdziwego Diablo, tak to nazwijmy, niż tego komórkowego. Ale myślę, że jest to gra po prostu skierowana do zupełnie innego rodzaju gracza, którym ja już nie jestem i ja już najprawdopodobniej nigdy nie będę. W ramach podpowiedzi mogę Wam powiedzieć, że na Samsung Galaxy S8 ta gra działa całkiem sprawnie, tylko rozgrzewa go do czerwoności i pamiętajcie, aby w ostatnim momencie nie podłączać szybkiej ładowarki do swojego telefonu, bo możecie go spalić. I wciąż postrzegam Diablo Immortal troszeczkę jak taką świnkę morską, czyli ani świnka, ani morska, bo w sumie jest to gra, ale nie do końca gra. Nie jest to gra, na którą ja czekałam.
Natomiast jaka jest wasza opinia? Może to wy czekaliście na Diablo Immortal, czy próbowaliście? Bo w tym przypadku, jeżeli macie wystarczająco silną komórkę, to możecie spróbować nie wydając ani złotówki, przynajmniej do tego 40 poziomu, zapewniam was w 100%. Dajcie mi znać, jaka jest wasza opinia na temat najnowszego dziecka Blizzarda, czy w ogóle planujecie tykać to, czy absolutnie nawet kijem tego nie dotkniecie przez mokrą szmatę. <laughs> Napiszcie mi swoją opinię w komentarzach. Natomiast ja na dzisiaj bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Mam nadzieję, że zostawiliście lajka, suba, dzwoneczka. Udostępnijcie to wideo, jeżeli tylko Wam się podoba. Natomiast ja na dzisiaj życzę Wam świetnego dnia i mam nadzieję, że pogracie sobie jeszcze dzisiaj w coś fajnego. Nawet tego Diablo Immortal. Nigdy nie wiecie, może akurat się Wam spodoba. A wiecie, za darmo nic nie kosztuje, więc chociaż tyle. Polecam ja, Cebulanka. Pa, pa!